Witamy dzisiaj zapachem ziół. Zapachem ziół, bo jesteśmy w zielarni u Anny Fijałkowskiej w Bydgoszczy przy ulicy Leśnej.
Witam.
Ma tutaj wspaniałe zioła, suplementy, ale potem może o tym. Teraz chcę się podzielić doświadczeniem odnośnie oczyszczania wątroby. Taki zestaw zakupiliśmy u Anny. Szukałam czegoś takiego całe lata. Robiłam oczyszczanie co roku według dr Clark. Jednak to mi zbrzydło, coś mi tam nie pasowało. Już przestałam, parę lat nie robiłam. Raptem Anna, ja mam zestaw na oczyszczenie wątroby. No oczywiście ja wszystko testuję. Jednak zanim tu kupisz taki zestaw, to proponuję, posłuchaj o moje doświadczenia. Co mi bardzo pasowało, że przygotowywaliśmy się 6 dni. Przez 6 dni braliśmy tabletki. To jest magnez taki natleniony, czyli ozonowany magnez.
Ozonowany.
Braliśmy po 4 tabletki na noc i na drugi dzień trzeba być w domu. Czyli cały czas kuracji dobrze by było być blisko toalety, nawet jeśli to jest praca. U męża to inaczej działało i u mnie działało. Ja potrafiłam 10 razy marszrutę robić tam w te miejsca oczyszczania. Takie opakowanie może być na 2 razy. Cały, zaraz powiem, cały zestaw może być dla 2 osób, dla 2 chętnych, odważnych, albo na 2 razy. Więc takie tabletki na 2 razy. Wyliczyłam na 6 dni po 4 tabletki dla nas, plus po 6 tabletek rano po oczyszczeniu już tą oliwą. Więc oczyszczone jelita, zupełnie inna bajka w takim oczyszczaniu. Przez te 6 dni braliśmy, tu są takie fajne buteleczki, po łyżeczka rano i wieczorem. W jednej jest kurkumina z pieprzem, piperyną i to jest słodkawe, to jest dość dobre.
Z piperyną.
I drugie, całe mnóstwo ziół wspomagających cały przewód pokarmowy i wątrobę. Anno, przeczytasz, co tutaj jest w tych ziołach? Co to za zioła w tej buteleczce?
Tak. Jest to ekstrakt z 9 ziół. Jest tam ostropest, grzyb reishi, kobylak, inaczej szczawczyn kędzierzawy, mniszek lekarski, kurkumina, miłorząb, cykoria, imbir i piperyna z pieprzu.
No to jest rewelacyjne.
Dodatkowo jeszcze jest krwawnik.
Tak, jako mniejsza ilość, tak.
Tu w tym, aha, jako dodatkowe.
Jeszcze jest też krwawnik, dodatkowa formuła.
Dobrze, i to mamy na 6 dni starcza. Jeśli dla dwóch osób, to ten wyjątek lub na dwa razy, że te dwie buteleczki trzeba dokupić. Gdyby dwie osoby brały, tak? To te dwie buteleczki dokupić. Co tutaj ciekawego chcę powiedzieć? Dzień przed, czyli zaplanowaliśmy, to była ostatnia sobota, zaplanowaliśmy pić już tą miksturę. Jest cała rozpiska, kiedy co robić, nikt się nie pogubi absolutnie. Wszystko jest czytelne, po polsku. Tak, mamy książeczkę. Książeczka raczej nie po polsku, ale to jest wszystko przetłumaczone, dostałam taką rozpiskę. Mamy tutaj olej tłoczony na zimno. Anna mówi, że każdy taki olej musi wypić.
Oliwa.
Oliwa z oliwek tłoczona na zimno, tak. I dzień przed dieta, może tak. Jaką dietę zrobić? Najlepiej by było, bo ja zebrałam też nie tylko informacje stąd, ale z tego, co pamiętałam. <clears throat> O 14 kończymy jedzenie. My tym razem zrobiliśmy sobie do 16, bo mąż tam mnie, no jeszcze coś, do 16. Zjadaliśmy owoce do 16. I dla mnie, ja zrobiłam pewien błąd, bo mamy jeść owoce. Pomidory zaliczam do owoców i zjadłam pomidora.
Ze skórką.
O jeden za dużo. Ale powiem, co było dalej. I teraz tak. Mamy wziąć w sobotę tę oliwę, a ja w piątek mam sen. Ja nawet nie wiedziałam, że to jest sen, bo dzwonię rano w sobotę do Anny, mówię: Anna, tej oliwy jest pół litra, to jest za dużo. Według doktor Clark jest znacznie mniej. I patrzyłam na jedną rozpiskę, tam pisało według Tombaka ćwiartkę dla jednego, a według doktor Clark pół szklanki. I ja jej tak mówię, wiesz, to jest pół litra, to nie musimy rozcieńczać, nie musimy dodawać, podzielimy. Ja otwieram torbę, a tu wcale nie ma pół litra. I to dopiero sobie przypomniałam, że to był sen mój, przestrzegający mnie o ilość tej oliwy.
Że to nie należy robić tak, jak pierwotnie myślałam, żeby zrobić. Tak, że każdy ma tyle wypić. Czyli tej oliwy starcza też na 2 razy lub dla 2 osób.
Po pół szklanki wtedy będzie.
Po pół szklanki łączymy z sokiem grejpfrutowym. My zrobiliśmy sobie grejpfrutowy z pomarańczowym. Można też cytryny dołożyć. W każdym razie, żeby to była na pół szklanki tej oliwy z oliwek, 3/4 szklanki soku takiego właśnie cytrusowego. On ma wspaniałe właściwości ściągające. I kładziemy się. Oliwę pijemy do 22, a tak, o godzinie 20 dokładnie, co do minuty trzeba wypić sól, czyli sole gorzkie inaczej mówiąc.
Jeszcze pijemy sól Epsom. Tak, sól angielska, sól Epsom, siarczan magnezu.
Tak, łyżka na szklankę, zimnej najlepiej wody. Wypiliśmy o 20 i od 22 już przygotowana mikstura, czyli zaczęliśmy ją robić tak, po 21 już toaleta, o wpół do dziesiątej, czyli 21:30 miksturę zrobiliśmy, to było schłodzone, plus ten sok mocno zmiksować, bo <laughs> mi się słabo zmiksował i na dole tam sam ten olej mi został. Jakoś sok poszedł do góry, a oliwka trochę na dole, więc to było mało przyjemne, ale to nic. I do łóżka na prawy bok myśmy sobie jeszcze ciepłe butelki wzięli na wątrobę i godzinę wyżej, dobrze było na wysokiej poduszce leżeć.
Wątrobę można.
Co się zadziało? Spałam całą noc, pierwsze obudzenie o 6 i wtedy trzeba wziąć te ostatnie 6 tabletek tego oksy z magnezem, tak, tego powera, które też ma nas oczyścić.
Powder.
I oczywiście już o 6 to brałam, ale już o 6 no, pobiegłam do toalety, żeby się wypróżniać, bo te sole gorzkie też działały, ta oliwa działała, ale było trochę mdłości, odrobinę upuściłam co? Skórki pomidorowe.
Pomidora.
Pierwszy raz coś takiego ze skórkami. To wszystko było oczyszczone bardzo i ciało jak ma energię, to jest taka dobra podpowiedź. Jak ciało ma energię, to wyrzuci to, co mu szkodzi. A jak nie ma energii, to by zalegało, gniło i tam nie wiadomo jeszcze, co by z tym było. Nie? Także tyle moich doświadczeń. Oczywiście jest lżej. To sprowokowało też do diety. No, 2 tygodnie zero ciasteczka, nic ze słodyczy nie było. Takżeśmy tutaj rygor mieliśmy, ale też fajnie, jak właśnie jest para w domu i że to dwójka robi, bo czy Nie wiem, czy wspierać, ale na pewno jeden drugiego nie kusi.
Można się wspierać.
Wiesz, Anno?
Tak.
Także no, jeśli ktoś sam mieszka, to już ma ułatwione, bo co sobie położy, to zje, co chce, to zje. Anno, czy do tego, co powiedziałam, byś jeszcze chciała coś dopowiedzieć?
Na pewno ilość oliwy, ilość tych kapsułek tego suplementu zależy od naszego stanu zdrowia, stanu trawienia.
Tak.
Musimy siebie sami ocenić, bo możemy zmniejszyć ilość. Nie musi być to aż 4 przez te pierwsze 4 dni.
Mhm. Zbadać.
Tak samo ilość oliwy. Jeśli ktoś ma dobre trawienie, ma większą wagę, to może zaryzykować i pół szklanki, 3/4 szklanki, nawet całą butelkę, tak jak jest zalecane.
Mhm.
Ale nie ma takich standardów, nie jesteśmy jednakowi i należy na to bardzo uważać.
Mhm.
Można dodatkowo zastosować jeszcze lewatywy, tak jak to są, ale nie potrzeba przy tym tak opcji, tak.
Nie potrzeba. Takie jest oczyszczenie i to mi się bardzo podobało.
No dokładnie, lewatywy są niepotrzebne tutaj, nie?
Wiesz, tu i to mi się podobało właśnie przygotowanie.
Tak, no. Tak.
Tego nie mieliśmy w starych recepturach.
Tak.
I właśnie te 4 dziennie, jak ja 10 razy latam, u męża tak nie było. On tam 4 razy może, wiesz.
Tak, każdy jest inny.
I jednego dnia tylko pamiętam, do 2 zeszłam, z 4 i te 2 wziął mąż. No bo jego tak nie przeczyszczało, to mówi, ja wezmę 6 i...
Tak. Widać, jak to jest indywidualne. To jest też środek, który rozpulchnia nam tkanki wątroby, woreczka żółciowego. Dlatego jest ważne, żeby wypić tego jak najwięcej. Można to stosować oczywiście nie tylko w tym procesie oczyszczania, ale ogólnie przy stłuszczeniach wątroby. To jest z kolei środek, który działa przeciwzapalnie. Będzie on działał przeciwzapalnie na stawy, na różne inne zapalne procesy, które się dzieją głównie w błonach śluzowych.
Super. Mhm.
Dlatego również nie tylko w tym sześciodniowym procesie.
Mhm. Bardzo mi się podoba. No, teraz mało kto ma zdrową wątrobę, mało kto ma zdrowy żołądek, bo no przecież wiemy, co jest na półkach. Ja mam jeszcze pytanie, bo mam informację, tu kiedyś przysłałam kobietę z chorą wątrobą. Co jej dałaś, bo bardzo jej to pomogło.
Tak.
Co to było? Czy to ona to
Nie, nie, ona wzięła inny środek. To jest firma Farmowit, polska firma.
Pokaż.
Nazywa się to Hepavitol i ma 4 składniki: ostropest plamisty, L-asparginian ornityny i karczoch zwyczajny i cholinę.
Mhm. No brała, bardzo zadowolona, ulżyła, tak wyciszyła się ta wątroba po prostu.
Tak, tak wróciła po to, tak. Tak, to znaczy,
I na pewno to jest tańsze od tego, ale to jest bogatsze, nie?
tak, tak.
To jest bogatsze.
To jest bogatsze, to jest amerykańska firma, bardzo wysokie standardy, gdzie jest to specjalne szkło przeciwstarzeniowe, tak, czyli redukuje promienie. No takich firm nie mamy w Polsce, nie? Także no to jest najwyższy standard, gdybym miała coś polecić, to to.
Mhm.
Ale również polskie firmy starają się, nie robią rzeczy z przeciwzbrylaczami, z dwutlenkiem krzemu, z dwutlenkiem tytanu. Mam tutaj środek też na wątrobę, gdzie no, mamy takie rzeczy jak lecytyna sojowa, żelatyna, olej słonecznikowy, sorbitol i barwniki, tlenek i wodorotlenki żelaza.
Mhm. No to nie bardzo.
Jak się utlenia żelazo, to co to jest?
Rdza.
Rdza. Jaki ma kolor? Czerwony, pomarańczowy.
Rdzawy.
I takie są kapsułki tego suplementu aptecznego. Więc co jemy?
Czyli też masz tutaj apteczny.
Rdzę. Mam pudełko tylko, <laughs> jako taką no, antyreklamę, no nawet nie pokazuję tu firmy i jaki to lek, ale musimy bardzo uważać na to, co w aptece kupujemy.
A, pudełko. No, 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 no.
Ten środek jest bardzo tani, ale jest też go mniej. Tu jest więcej, cena jest porównywalna, skład nieporównywalny.
Mhm. Cena porównywalna, czyli ten na wątrobę, tutaj kapsułek 60, to podejrzewam.
Tak. Około 40 zł, a tu jest tylko 30 i 15 zł.
O. Mhm. No to 60 kapsułek to...
No, troszkę drożej może być, ale
Mhm. Mhm. Tak, trzeba wesprzeć wątrobę, jest wiosna. Wątroba bardzo pracuje na wiosnę. Jest szansa ją szybciej i lepiej oczyścić. No tak samo dlaczego pilnujemy godzin? 20, 21, 22. Ostatecznie ma być olej wypity, ponieważ o 23 uruchamia się aktywność woreczka żółciowego. I bardzo dużo ludzi nie może zasnąć, kiedy idzie po 23, bo już jest aktywność woreczka, a potem po 2 godzinach wątroby. Więc jeśli tu są zakłócenia, to chociażby to jest informacja, że tutaj trzeba coś zrobić, wyłagodzić ten często woreczek żółciowy nie ma kamieni, bo kamienie to kuje, ale są stany zapalne. I wtedy tutaj to też na woreczek żółciowy by wyciszyło to, bo to jest, mówisz, na wątrobę.
Jak stany zapalne?
Są stany zapalne. No, czasami jest to eksperymentowanie na sobie i długi proces.
Aha.
Także czy to byłoby na woreczek? To, co sprzyja wątrobie, sprzyja też woreczkowi żółciowemu.
To mi najlepiej. <laughs> No, bo to jest ten sam tutaj stan.
To jest ten sam obszar, nie? To jest
Liver health, jak?
liver health.
Health, liver health.
Zdrowie wątroby.
A, zdrowie wątroby. To może nie jest tanie, ale łatwo przyswajalne.
Tak, bo to jest w płynie.
I nie wiadomo, a jakbyśmy nie tej kuracji robili, tylko sami sobie wzięli, to też łyżeczkę rano, łyżeczkę wieczorem?
Tak.
Tak samo? Chyba tak samo.
Możemy tak samo.
Ale to wtedy nam tylko na tydzień starcza.
To nie, to bardzo długo starcza.
No nam tylko na tydzień.
Tak? No, znaczy byliście dwa.
Nie, każdy kupił swoje. Myśmy kupili swoje, chyba że mniej.
Tak.
To by trzeba było rozpatrzyć.
To znaczy, ja się tak bardzo nie przywiązuję do tych dawek i do tego, jak długo to stosujemy, ponieważ wszystko może być i toksyną, i wspieraniem zdrowia.
Tak.
Więc wiesz, doładować, zjeść tyle, ile tam jest i zrobić przerwę.
No nie, no jeśli coś... Tak, przerwę.
Nawet jeśli na przykład czujemy, że to już nam nie służy, nie wiem, odbija się nam potem, źle się czujemy, to wziąć tydzień i zrobić znowu przerwę.
No zalecałoby się, jeśli chodzi o to suplement, bo zaleca się wątrobę oczyścić 4 płaty. I ja jednego roku tylko to zrobiłam. 4 razy zrobiłam oczyszczenie wątroby. Bo każdy płat to jest jedno oczyszczenie. Czy tak jest? Tak pisze Tombak.
No.
Może inni też. Natomiast...
Tutaj też jest zalecane co najmniej 2 razy w roku oczyszczanie na przykład tym.
No to, co wiem, jeśli bardzo słabo wątroba pracuje jesienią, to wtedy nie robimy. Bo ona nam nie pomoże, nie? Najpierw by trzeba było ją troszeczkę wyciszyć, stan zapalny, a następnie dopiero...
Znaczy stany zapalne, no to jest właśnie pytanie, czego nie dostarczać. Skórka pomidora ma bardzo dużo lektyn.
No i?
No i lektyny są dla nas niestrawne, toksyczne, przyczepiają się do tkanek i właśnie one powodują stany zapalne.
A ja się dziwiłam, czemu ludzie zdejmują skórkę pomidorową.
Tak.
Ja nigdy tego nie robiłam.
Włoskie sosy potrafią być właśnie to robione z pomidorów bez skórki.
No.
Są puszki, gdzie możemy kupić pomidory bez skórki. Nie bez powodu się to usuwa.
O, o.
To jest książka doktora Gandry, Roślinne kłamstwo. No i tutaj znajdziemy wiele takich treści o lektynach, o kwasie fitowym, o tym, co nas niszczy, co nam nie służy.
O. Tylko tak, jeśli tą skórkę my miksujemy, tak jak robimy na przykład, robimy sobie przeciery na zimę do zupy pomidorowej, no to tam leci wszystko ze skórką.
Tak.
Nigdy nie szkodziło nam.
Ale gotujemy.
Ale gotujemy.
I to już jest lepiej.
Aha, to jest ta różnica.
<laughs> Proces obróbki ma znaczenie, więc ma znaczenie gotowanie, ma znaczenie Kiszenie, czyli fermentowanie, będzie nam rozpuszczać kwas fitowy i lektyny.
A, kiszenie. Aha. No to chociaż coś się nowego dowiedziałam.
Także dużo, tej wiedzy jest bardzo dużo.
<laughs> Ja wiem, ja miałam kiedyś na początku mojego zgłębiania wiele książek ziół, ale jak zobaczyłam, jaka to jest magia, ile to czasu, żeby to pojąć, odsunęłam się.
<laughs> Tak.
Co prawda księgi powydawałam, ale te najważniejsze chociażby trzeba mieć ten klucz, tak? Wiedzieć, gdzie poszukać, co nie, co tak, ale to jest...
Tak.
Miałam spotkanie kiedyś z zielarzem, przyjechał z Lublina na kawkę. Tylko dlatego przyjechał, żeby mnie poznać, bo zrobiłam mu horoskop numerologiczny i on do mnie dzwoni. Pierwszy raz ktoś mi coś o mnie powiedział, a mnie nigdy nie znał. Nigdy nie widział, ja go nigdy nie znałam. No i przyjechał do nas, ja mówię, tylko na kawę, tak ja chcę panią poznać. No i siedzimy przy kawce, jeszcze wtedy kawę piłam, a on mówi o ziołach. Na początku to się patrzy receptury. Na początku to się wahadłem bada, a potem idzie ruch. Czyli właśnie to jest to stopniowanie. Najpierw naśladujemy innych, co inni, a potem mamy intuicyjnie, kto co potrzebuje. I on mówi, już jest na tym etapie, że on intuicyjnie dobiera, on wie, co połączyć, ile i dać. I życzmy sobie takiej intuicji, żeby już nie patrzeć na te składy, tylko ja z reguły tak mam. Kiedyś mi tutaj dałaś te probiotyki różne. Złapałam jeden, bardzo zadowolona jestem z nich. I w miarę też niedrogi, a jeszcze może taka przestroga, bo warto w czasie tej kuracji probiotyki brać.
Tak.
Każdy ma swoje, różne, ulubione, tańsze, droższe, ale przestrzegam, nie brać drogich. Kiedyś się wkręciłam, ponad 100 zł za taką buteleczkę płaciłam, gdzie tutaj za 30 parę, 40 można dostać bardzo dobre. No i są tańsze, droższe, dlatego i znowu ta wiedza, i znowu ta wiedza. To cóż,
Tak. Potrzebna jest i wiedza, i medycyna klasyczna, i medycyna alternatywna, i potrzebna jest nasza intuicja.
no, <laughs> 40.
I jeszcze coś takiego jak autointuicja, czyli intuicja nasza własna, nasz organizm też nas prowadzi.
No i to ja tak rozumiem, że intuicja to jestem wszystko ja, całe moje DNA przemawia, tak?
Tak.
I to jest intuicja. No i cóż, bardzo nam dziękujemy, bardzo dziękujemy Annie <laughs> za tutaj.
Dziękujemy.
Jeśli ktoś przyjdzie na Leśną i kupi taki zestaw, to Anno, ile nasz tutaj widz może liczyć na upust od ciebie?
Może liczyć na 10% upustu, jak się powoła na Elżbietę.
Jak się powoła na Elżbietę. O, rewelacja.
<laughs>
Dziękujemy serdecznie i do miłego, do usłyszenia, do zobaczenia.